List do Hebrajczyków bardzo wyraźnie potwierdza to, o czym my wiemy od zawsze, że prawo jako sposób organizacji życia ludzi posiada tylko cień przyszłych dóbr, które my możemy, stosując inne prawo, prawo miłości, możemy przygotować dla tych, których tak bardzo kochamy. I dopiero wtedy, kiedy uruchomimy prawo miłości, to nie tylko gwarantujemy ludziom cień przyszłych dóbr, ale sam obraz rzeczy. To znaczy w momencie, kiedy zrozumiemy, że prawo jest bardzo niedoskonałe i kiedy uzmysłowimy sobie, że takim upgrade'em, takim, taką nakładką na to prawo jest prawo miłości i to ono decyduje o jakości naszego życia, wtedy jesteśmy bliżej szczęścia, bliżej drugiego człowieka, bliżej po prostu Pana Boga.